Bardzo dziękuję za to wyróżnienie. To rzeczywiście fajna nagroda. Uznanie, myślę, dla takiej mojej odpowiedzialności biznesowej. Słowo rzetelność to słowo, które zbyt rzadko w tej chwili pada w rynku biznesowym. Dużo się mówi o transformacji cyfrowej, dużo się mówi o inteligencji, o jakichś tam zmianach, natomiast bardzo mało się mówi o tym, że tak naprawdę ważne jest to, żeby szefowie firm, żeby firmy były rzetelne, żeby były odpowiedzialne za firmy, za wyniki, za lokalną społeczność i za pracowników. Chciałbym sobie życzyć i myślę wszystkim kolegom przedsiębiorcom w Polsce, żeby może w kolejnej którejś edycji jury doceniło, jeżeli się zmieni, polskie prawo i może wreszcie kiedyś w przyszłości polski system prawa gospodarczego i około biznesowego będzie uznany za wiarygodny, rzetelny, czego sobie i Państwu życzę. Dziękuję bardzo.